Hej, chciałbym wam dzisiaj wytłumaczyć, dlaczego gracze nie rozumieją mechanizmu balansowania i regulowania gier, a z mojego punktu widzenia jest to jedna z głównych przyczyn pojawiania się słabych tytułów na tym wspaniałym rynku. Zapraszam. Widzowie, mam jeszcze do was jedną szybką prośbę, zanim zaczniemy ten materiał, ponieważ startuję z nowym projektem, mianowicie rozpoczynam swoją przygodę na Twitchu. Bardzo byłbym wdzięczny, jakbyście zostawili followka. Co do szczegółów mojej przygody na Twitchu, to oczywiście w następnych materiałach będę to rozwijał, ale na razie link znajdziecie w opisie. Dzięki wielkie. Rynek gier komputerowych jest dzisiaj na tyle szeroki, że w swoim pełnym spektrum pozwala podzielić graczy na amatorów, graczy, których głównym celem jest to, aby po pracy odpocząć godzinkę przed konsolą i zagrać w tak naprawdę losowy tytuł ze swojej biblioteki. Gracz taki nie będzie szukał wyzwań i nie interesuje go przekraczanie limitów danego tytułu. Dla niego ważne jest to, aby gra chodziła i dostarczała mu minimalnych bodźców. Wbrew przekonaniu wielu ludzi, dalej takich graczy jest sporo i deweloperzy gier bardzo chętnie wykonają ukłon w stronę takiego gracza. Najczęściej powoduje to, że otrzymujemy tytuły wypłaszczone, tytuły bez kontentu aspiracyjnego. No bo przecież po co graczowi, który gra godzinę dziennie, dawać jakieś wyzwania? Co oczywiście jest strasznym pierdoleniem, no ale to nie jest o tym materiał. Sytuacja taka miała i nadal ma miejsce w grze Diablo 4. Blizzard, wiedząc, że spora część osób grająca w ich grę to są casuale, więc na początku postanowili tak uprościć swoją grę, aby na wszelki wypadek ojciec 12 dzieci, który pracuje w kopalni kadmu, miał czas, aby wbić wszystko. No i teraz twardogłowy gracz, właśnie nie gracz Diablo powie, no i do dzisiaj jest tak, taki stan się utrzymuje, essa, ta gra jest zbyt prosta. No i otóż nie, nie do końca, ponieważ Blizzard w swojej karierze wydawania Diablo 4 popełnił coś znacznie gorszego. I tu z racji na moje wykształcenie chciałbym was zaprosić na mały wykład z teorii regulacji, czyli potocznie zwanej teorią sterowania. Osoby siedzące w układach dynamicznych na pewno są w stanie zauważyć analogię między sterowaniem na przykład urządzeniami HVAC a grami komputerowymi. Jaka jest to analogia? No jak przesadzimy w którąś ze stron, to nam układ wyjebie. Dokładnie. Odpowiednia regulacja i odpowiednie balansowanie gier w tym przypadku polega na dobraniu takich zmian, no czyli potocznie zwanych nastawami regulacji, abyśmy nie odbijali się od punktu minus 100% do plus 100%. A Blizzard właśnie coś takiego robi. Blizzard na początku stworzył grę, która była bezwyzwaniowa. Gra, w której jedynym aspiracyjnym contentem było pokonanie Lilith, która w dodatku nie dawała żadnych przedmiotów, więc gracze nie mieli w ogóle potrzeby, żeby taki content robić. Można powiedzieć, że przez taką zagrywkę Diablo 4 straciło bardzo dużą część graczy zaawansowanych, tak zwanych prosów. Po czym Blizzard w swoim boskim objawieniu na przestrzeni kolejnych sezonów dodawał takie zmiany, które były całkowicie nieprzystosowane do nawet zaawansowanych graczy, co by już nie mówić o tych casualach. Nieczytelne systemy paragonów były od premiery. Udręka czwarta dodana bodajże w sezonie 7. Bossy level 200 dodane gdzieś wcześniej. Nerfy levelowania, między innymi w dodatku Vessel of Hatred, tak aby nowy gracz nawet nie był w stanie wbić tego swojego levela. I teraz nie zrozumcie mnie źle. Ja osobiście uważam, że część tych zmian była potrzebna do Diablo i bardzo dobrze, że weszła. Bardzo dobrze, że gracze w końcu dostawali jakieś wyzwania. Natomiast z perspektywy gracza casualowego to był ruch głupi. No bo Diablo 4 już od samego początku straciło możliwość aspirowania o gracza pro, więc zostali tylko casuale. I nawet tymi zmianami Blizzard nie zrozumiał, do kogo kieruje swoją grę, przez co tworzył co jakiś czas sezon, w którym dosyć dużo rzeczy nerfił, dużą część rzeczy utrudniał, co tak naprawdę ani nie przysporzyło, że prosi wrócili, ani w dodatku ci najbardziej casualowi gracze nie dawali rady. Pozwolę sobie teraz pokazać wam, jak to, co Blizzard zrobił, wygląda właśnie w teorii regulacji. Weźmy sobie układ. W tym przypadku no jest to gra Diablo 4. Taki układ jest oscylacyjny, bo Diablo 4 oscyluje, raz robi patch, który dodaje content zbyt abstrakcyjny dla nowego gracza, na przykład udręka albo wysokolevelowe pity, po czym nerfi wszystko w grze, tak aby jeszcze na wszelki wypadek ten niedzielny casualowy gracz mógł tam dotrzeć. Po to, aby w kolejnym patchu zrobić powtórkę z wcześniejszego i tak ten cykl się domyka. Raz gracz bije w setkach trylionów obrażeń, po to, aby dodać bossa albo zreworkować bossa, który ma dziesiątki miliardów trylionów HP. Takie balansowanie gry nie prowadzi do niczego innego jak do katastrofy. Jak widać w symulacji, którą przygotowałem w programie MATLAB, początkowe amplitudy są całkiem znośne. Gracze mają jeszcze swoją granicę wytrzymałości. Będą nawet przy tak skrajnych zachowaniach Blizzardu grali. Ale w momencie, kiedy ta gra się nie ustabilizuje, kiedy nie osiągnie jakiegoś swojego punktu, to znaczy wykreuje swojej tożsamości, to gracze prędzej czy później od tej gry odejdą, bo to będzie w końcu gra ani dla casuali, ani dla prosów. Ta gra będzie tak naprawdę dla nikogo. I teraz tak, widzowie, nie zrozumcie mnie źle. Dobre hack and slashe powinny zawierać i content sam w sobie prosty, no bo hack and slashe nie są trudnymi grami, ale zawsze powinien być ten bardzo wysoko postawiony sufit. I Diablo 4 na razie nie idzie w żadną z tych stron.
Bo gra Diablo 4 ani u swoich podstaw nie jest jakoś grą prostą, ale też totalnie nie daje poczucia, że ten sufit jest jakoś wysoko i my mamy do czego dążyć. Chciałbym was jeszcze w takim wypadku serdecznie odesłać do materiału Darthiana, który mam wrażenie, że bardzo ten temat dogłębnie poruszył. Oczywiście odpowiedni link odnośnie kryzysu tożsamości Diablo znajdziecie w opisie. I wszystkie kolejne zmiany będą musiały poprawiać poprzednie. Aż dojdziemy do momentu, który notabene już w Diablo 4 się kreuje, że Blizzard musi dosłownie tworzyć nowe sezony, które są reworkami sezonów starych, na przykład Helltide, bo ta gra już odleciała z balansowaniem i na razie się odbijemy od tego wyżej wymienionego plus 100%, minus 100%, plus 100%, minus 100%. A przy takich zmianach tak naprawdę gra będzie coraz gorsza. Do momentu, kiedy tego członu oscylacyjnego nie wyeliminujemy. Natomiast nie jest to treścią tego odcinka. Żeby uderzyć w drugą stronę, w grupę nie mniej liczną, to teraz zerknijmy, jak to wygląda w ramach premiery Early Accessu Path of Exile 2. Early Accessu, no bo przecież tak się prowadzi wczesny dostęp, prawda? Zanim zaczniemy grill, to jeszcze trzeba oddać. Faktycznie sezon 0.2 wygląda już nieco lepiej, jeśli chodzi o balansowanie. Faktycznie zmiany wychodzą dosyć systematycznie, ale nie najważniejsze są, jakie te zmiany obecnie są wprowadzane, tylko ważne jest to, jak GGG podejdzie do premier sezonów w obrębie Early Accessu. Ale teraz od początku. Wszelkie zapowiedzi na przestrzeni wielu, wielu lat próbowały nas przyzwyczaić, że Path of Exile 2 będzie grą inną, będzie innym hack and slashem. Gra miała być nastawiona na widowiskowe, długie walki, w których każdy krok się miał liczyć. Wolna i metodyczna rozgrywka miała dawać graczowi ukąszenie neuronu od innej strony. W przeciwieństwie na przykład do Path of Exile 1, gdzie ekrany wybuchały, zanim jeszcze nasza postać weszła na serwer. Zwiastuny kampanii, gdzie Warrior wykonuje skomplikowaną sekwencję trzech potrójnych uderzeń i się przemieszcza. Sorcerka, która ładowała potężny ognisty wybuch, ale wtedy miała ograniczony movement. No a dostaliśmy to. Jest to, żeby powiedzieć dosyć łagodnie, zaprzeczenie fundamentów, które GGG, przynajmniej w ramach kampanii, bo nie wiadomo w sumie jak w endgame'ie, chciało nam dać. A dlaczego mówię, że nie wiadomo? Ponieważ Endgame Path of Exile 2 został zrobiony, i to jest oficjalna wypowiedź GGG, dosyć szybko, bo zorientowali się, że gracze nie potrzebują tak naprawdę 6 aktów kampanii. Gracze potrzebują endgame'u. Kto by się spodziewał, prawda? No i oczywiście okazało się, że jak jeszcze kampania, która po prostu ma mniej narzędzi, aby nasza postać nie latała i walka była faktycznie bardziej metodyczna, no to endgame zmienił się w szambo zbyt szybkich przeciwników, których musimy zone-shotować, najlepiej na odległość, bo inaczej oni zone-shotują nas, zeswarmują, otoczą. Myślę, że warto w tym przypadku was odesłać do materiału Loanela, który rozłożył na atomy w swoim materiale wszystkie wady tempa Path of Exile 2. Link oczywiście w opisie. I nie wchodząc w dyskusję, jakie zmiany powinny być w Path of Exile 2, przeanalizujmy, co GGG zrobiło, aby takiemu problemowi zaradzić w ramach sezonu 02. GGG postanowiło, uwaga, znerfić wszystko. Gemy, unikaty, drop, mojego sąsiada, który teraz kosi trawę, kiedy to nagrywam. No bo przecież oczywiste jest, że jak coś jest zbyt silne, to trzeba w to uderzyć z 12 stron, prawda? Czytaj Stormweaverka, która miała jeden grywalny OP build pod Mana Stacking Archmage Sparka, no to Sorka dostała nerfa na samego gema, na ascendancję, na Archmage oraz na pewnie kilka innych rzeczy. No i to właśnie poskutkowało czymś takim. W przełożeniu tego na teorię regulacji mamy bardzo podobny z zasady efekt, tylko w związku z tym, że dopiero jest to drugi sezon i dużo graczy pewnie by tak obroniło ten sezon, że był jakiś, no powiedzmy, to jest potknięcie, ale GGG wyjdzie na prostą, to akurat okej, musimy w takim wypadku zawęzić czas. No tylko w tym konkretnym przypadku nie mamy już takiej małej początkowej amplitudy, którą gracze mogą znieść, tylko mamy ogromny pik, gdzie żaden obiekt, no czyli w tym przypadku gra, nie jest w stanie czegoś takiego wytrzymać. No i pojawia się frustracja. Frustracja, którą potem trzeba gasić. Gasić dziwnymi patchami albo takimi bardziej udanymi patchami, które czasami uderzają w grę od dobrej strony, a czasami takimi, które są kompletnie nie na temat i dodają po prostu rzeczy, które i tak byłyby przygotowane, ale GGG po prostu się nie wyrobiło z nimi w ramach sezonu 0.2. Podsumowując, omówmy sobie teraz te dwa skrajne niby przypadki. Pierwszym, w którym gracze byli według twórców zbyt słabi, no i w tym przypadku Blizzard zrobił wszystko, aby tak nie było. Zrobił to, dodając zbyt odklejone mnożniki do postaci oraz systematycznie zwiększając do chorych ilości drop przedmiotów. Do tego momentu, że ludzie byli ubrani we wszystkie możliwe do założenia uber unikaty po pierwszych kilku godzinach grania. Gdy Blizzard zauważył, że nie tak to ma wyglądać, no to zaczął wprowadzać nerfy. Nerfy levelowania na party boss killing, dodając potężnie dziwnie aspiracyjny content w postaci Pita 200, które po prostu były matematycznie nieosiągalne, no tak naprawdę dla każdego zdrowego, niezbugowanego buildu. Z drugiej strony dostaliśmy przypadek, w którym Path of Exile 2 odbiegło od początkowej wizji Grinding Gear Games, więc powrót do tej wizji wiązał się z pojebanymi nerfami na drop currency podczas kampanii, usunięciem niektórych niewygodnych do balansu gemów oraz zwiększeniu HP przeciwników, tak że na przykład w akcie czwartym potrafiliśmy bić bossa po 10 minut. Po czym oczywiście gracze zaczęli narzekać, no i GGG powoli reguluje to, co sami zrobili w ramach patcha 0.2. Należy zadać sobie pytanie, które niejako już jest trochę rozwiązane w ramach Diablo 4. Czy Path of Exile 2 w sezonie 0.3 znowu będzie wypierdoleniem wszystkich buildów w grze do poziomu jakości polskiej piłki nożnej? Zostawiam was z tym pytaniem i chętnie przeczytam wasze opinie w komentarzu. A jeszcze może nawiązując, dlaczego w kwestii Blizzarda i Diablo 4 już jest tak jakby sprawa rozstrzygnięta, ponieważ widzimy, że to nie zmierza w dobrą stronę. Ale może na przykład sezon 9 przyniesie jakąś poprawę. Może w końcu wymiana niektórych pracowników coś poskutkuje. Na razie linia trendu jest dla Blizzarda negatywna i boję się, że będziemy w przypadku D4 odbijać się od zbyt silnych nerfów, zbyt silnych buffów, zbyt silnych nerfów, zbyt silnych buffów, aż w końcu ta gra będzie przypominała jakąś mobilkę, w której bijemy w notacji wykładniczej i to jeszcze dosyć dużej, każdego małego, białego przeciwnika. No a teraz, jak to powinno wyglądać? Chciałbym przytoczyć rozwiązanie nie tyle szczególne, szczegółowe, dotyczące konkretnych zmian w obu tych grach, co bardziej wizję, jak takie gry i w ogóle wszystkie gry powinny być balansowane. I tu mam wrażenie, że część graczy może się ze mną nie zgodzić, ale prawda jest taka, że dla dobra gier tego typu zwłaszcza, takie zmiany powinny mieć miejsce. W momencie, gdy mamy początek sezonu i po statystykach, które bez wątpienia obydwie te firmy zbierają, widać, że jakiś archetyp, build jest zbyt słaby, to moim zdaniem trzeba natychmiast wprowadzić hotfix. Po dniu już cały ten archetyp powinien dostać wzmocnienie. No ale ktoś zaraz powie, że od balansowania są duże patche albo sezony. I teraz muszę powiedzieć tak, żeby zapewnić wysoką jakość regulacji, to nerfienie w tak dużych interwałach 2-3 miesięcznych jest po prostu szkodliwe i bufowanie oczywiście. Moim zdaniem, i to też wynika trochę z podstaw regulacji, takie zmiany, żeby jakość była wysoka, powinny być wprowadzone stosunkowo małe, o niedużym wzmocnieniu, ale jednak bardzo często, bo dzięki temu będziemy mieli pełną kontrolę nad tym, co się w grze dzieje i nie dopuścimy wtedy do sytuacji, że jakiś build jest zbyt silny albo zbyt słaby, że nerf wpłynie nagle na postać w drastyczny sposób. W PoE 2 w sezonie 0.2 Pathfinderka została praktycznie usunięta z gry w związku z nerfem jedynej jej zalety, czyli Poisonous Concoction.
Pomijając fakt, że GGG mogło przewidzieć ten efekt, to się wydaje stosunkowo oczywiste, to i tak po pierwszych kilku godzinach, może dniach od startu Ligi 0.2, GGG powinno zacząć wprowadzać systematyczne, małe buffy dla tej klasy. I dlaczego te zmiany muszą być małe? Żeby się nagle nie okazało, że faktycznie jakiś build, który na przykład na Pathfinderce będzie silny, jeszcze nie powstał. Dlatego trzeba odpowiednio dobierać te wzmocnienia i w momencie, kiedy na przykład Poisonous Concoction został znerfiony przez to, że nie możemy grać łuku, powiedzmy, do rzucania tego skilla, no to moim zdaniem z automatu flat obrażenia Poisonous Concoction powinny zostać na tyle podniesione, aby w warunkach, powiedzmy to, symulacyjnych od razu przypominały te obrażenia, co były wtedy z łukiem. Wtedy moglibyśmy się zastanawiać nad odjęciem 5%, dodaniem 5%. No tak, to dostaliśmy na sezonie bardzo duży nerf, ogromny, tak naprawdę kilkusetprocentowy, po czym wyregulowanie czegoś takiego jest już samo w sobie bardzo ciężkie. Okej, ale zmierzmy się z tym problemem. No to co trzeba zrobić? Czy trzeba poczekać na kolejny patch i dodać 3000% do Poisonous Concoction? No nie, no absolutnie nie, bo to znowu może doprowadzić ten build w dziwne miejsce, że będzie tak jak Jungruan to robił, one-shotować każdy build. Trzeba po prostu zbuffować to o kilka procent, kilkanaście procent. Jeśli linia trendu nie będzie wskazywała, że ten skill rośnie w siłę, to trzeba dodać kolejne kilka, kilkanaście procent i znowu, i znowu. I tak prędzej czy później dojdziemy do etapu, gdzie ta linia trendu, gdzie ta linia przewidywania, przypominam jeszcze raz, przewidywania jakości i siły postaci po prostu będzie satysfakcjonująca. Ja też nie mówię, że my wszystkie buildy mamy urównać ze sobą, bo to jest nierealne, żeby każdy build był tak samo silny. Muszą być buildy silniejsze i słabsze, ale te najsłabsze trzeba starać się podnosić. Niekoniecznie zawsze nerfić te najsilniejsze, co GGG ma w brzydkim zwyczaju, gdy już nerfią coś najsilniejszego, to oni to praktycznie usuwają z gry, bo ten build, ascendancja, archetyp dostaje nerfy z każdej możliwej flanki. I teraz tak, jestem oczywiście świadomy, że takie gry, no i układy regulacji fizyczne mają swoją bezwładność. Czyli musi minąć trochę czasu, zanim zobaczymy efekty. Ale właśnie dlatego zmiany muszą być małe i częste, abyśmy nie przesadzili, jak to zrobił Blizzard i GGG. W tym materiale to byłoby na tyle. Wiem, że co człowiek to opinia i że tego typu kwestie mogą się różnić w zależności od preferencji danego gracza. Niemniej jednak zachęcam do merytorycznej dyskusji i oczywiście odsyłam was do mojego świeżo założonego Twitcha. Dajcie followka, bo na premierę 3.26 PoE 1 odpalam się mocno. I chciałbym tu jeszcze teraz tego Twitcha troszeczkę bardziej nakierować, określić. Mianowicie widzowie, którzy tutaj dotarliście do tego momentu. Mój Twitch, mam przynajmniej taką nadzieję, nie będzie takim klasycznym strumykiem, że będziemy sobie grali w gierki.
Ja ten Twitch tak naprawdę odpalam tylko i wyłącznie dlatego, że chciałbym wejść z wami w interakcję. Chciałbym na przykład, jak będę sobie grał w Path of Exile, żebyśmy mogli podyskutować, po prostu wymienić swoje spostrzeżenia. Jeśli, drogi widzu, na przykład będziesz miał jakiś problem, jakiś na przykład twój build będzie nie domagał, albo będziesz uważał, że na przykład jakaś gra, w którą obecnie teraz grasz, jakiś Path of Exile, na przykład Last Epoch, Diablo jest zła, to bardzo chętnie bym chciał z tobą po prostu na ten temat podyskutować. Także mam nadzieję, że mój Twitch przynajmniej na początku będzie się troszeczkę różnił od takiego klasycznego, po prostu odpalam i gram w gierkę. Także widzowie, z mojej strony to na tyle. Pozdrawiam, Baltazron, trzymajcie się, cześć.